Jasiu, od pewnego czasu korzystasz z okularów progresywnych. Wielokrotnie polecaliśmy je naszym pacjentom, teraz korzystasz z nich ty. Opowiedz, jak to jest i dlaczego musiałeś na takie okulary zmienić.
Rzeczywiście, czas biegnie dla wszystkich tak samo i w pewnym momencie naszego życia zaczynamy mieć inne problemy niż kiedyś. W swoich dotychczasowych okularach widziałem doskonale w dal i dalej w nich widzę doskonale w dal, ale z bliska zacząłem mieć pewne problemy. Stąd też inne rozwiązanie, szkła progresywne, czyli tak jak wspomniałeś, szkła, które polecamy swoim pacjentom dosyć często. Polecamy je, dlatego że to jest jedyne rozwiązanie, które pozwala nam doskonale widzieć w dal i również móc widzieć z bliska.
Wytłumaczmy więc może zasadę działania takich szkieł.
Przede wszystkim trzeba powiedzieć, dlaczego my zaczynamy gorzej widzieć z bliska. Tak się dzieje dlatego, że z biegiem czasu przestajemy akomodować, czyli tracimy możliwość zmiany mocy oka, która pozwala nam widzieć wyraźnie w dal i wyraźnie z bliska. Żebyśmy widzieli z bliska wyraźnie, potrzebujemy mieć większą moc układu wzrokowego, no a z wiekiem niestety już nie potrafimy uzyskać takiej większej, odpowiedniej do widzenia z bliska mocy. Przestajemy po prostu akomodować.
Okulary progresywne zbudowane są w taki sposób, że górną częścią szkła widzimy doskonale na odległość dali 4, 5, 6 metrów przed nami. Natomiast wszystko to, co znajduje się bliżej, widzimy w zależności od tego, jak nisko patrzymy, niż dolną częścią szkła. Rozwiązanie jest przemyślane w bardzo mądry sposób, jest rozwiązaniem bardzo fizjologicznym. W momencie, kiedy weźmiesz sobie tekst do czytania, bez jakichś większych i szczególnie widocznych ruchów głową, jesteś w stanie bez problemu czytać.
Rzeczywiście jest to dosyć normalne, gdy chcę widzieć w dal, po prostu patrzę na wprost. Gdy potrzebuję widzieć z bliska, to biorę ten przedmiot i patrzę dolną częścią szkieł i widzę. Bardzo fizjologiczne, bardzo naturalne. W mojej pracy powiedziałbym idealne rozwiązanie, jedyne, które pozwala mi widzieć wyraźnie do dali i do bliży.
Rozwiązanie tego typu jest doskonałym rozwiązaniem dla wszystkich osób, które w swoim życiu są bardzo dynamiczne. Są w pracy, spacerują, idą do sklepu, w każdej sytuacji, czy pracują przy komputerze, czy jadą samochodem, chcą widzieć doskonale na każdą odległość. I to jest jedyne rozwiązanie, które pozwoli nam w ten sposób działać.
Rzeczywiście, ale nie muszą to być zwykłe okulary do stałego noszenia. Mogą to być również nasze okulary przeciwsłoneczne. W tych okularach podobnie mam zrobione. W górnych częściach mam korekcję do dali, w dolnych częściach mam korekcję do bliży i oczywiście, jako że to są okulary przeciwsłoneczne, są odpowiednio zabarwione. Dodatkowo dolną część szkieł mam trochę jaśniejszą, żeby łatwiej mi się czytało, a górna część jest ciemniejsza, bo gdy patrzę w dal, gdy jest jasno, Tak potrzebuję.
Czyli bez problemu usiądziesz sobie na plaży i poczytasz książkę.
Tak, gdy zdarzy mi się urlop, to tak właśnie zrobię.
Jeżeli chodzi o okulary progresywne, często pacjenci pytają nas w gabinecie, czy jest problem z adaptacją do nich, czy oni się przyzwyczają, bo słyszeli, że ktoś się nie przyzwyczaił. Co tak naprawdę wpływa na to, że w okularach progresywnych możemy widzieć perfekcyjnie albo będziemy mieli spory problem z adaptacją?
Ja do swoich okularów progresywnych nie musiałem się w ogóle przyzwyczaić. Założyłem je i od razu widziałem dobrze, no ale jest to związane z kilkoma dosyć ważnymi rzeczami. Przede wszystkim ja dopiero zaczynam mieć problem z widzeniem z bliska, więc różnica między dalą a bliżą w moim przypadku, w przypadku osoby względnie młodej, jest mniejsza aniżeli w przypadku na przykład moich rodziców. Bardzo ważną rzeczą jest to, jak te okulary są wykonane. Wszystko po prostu musi być prawidłowo zrobione.
Ale to poczekaj, czy uważasz, że w takim razie osoba, która ma lat 60, 70 nie przyzwyczai się do okularów progresywnych?
Zaczynając od badania. Nie, absolutnie nie, ale będzie potrzebowała trochę więcej czasu. Ale oczywiście, jeśli będzie miała okulary zrobione u nas, to się przyzwyczai, bo wszystko będzie poprawnie wykonane.
Na pewno warto jest też pamiętać o tym, że im wcześniej, w momencie kiedy mamy problemy z widzeniem do bliży, zaczniemy korzystać z okularów progresywnych, to ten proces adaptacji będzie dużo łatwiejszy i szybszy.
Tak, jeżeli robimy coś stopniowo, zaczynamy od małych wartości, to jest nam zdecydowanie łatwiej. Natomiast to nie jest tak, tak jak wspomniałaś, przychodzą osoby, które mają lat zdecydowanie więcej niż ja, zdecydowanie bardziej skomplikowaną korekcję i świetnie się w takich okularach czują, świetnie i szybko się do nich adoptują. No tylko nie jest to wtedy kwestia kilku dni, kilku godzin, tylko kilku dni.
Czy w takim razie, jeżeli ktoś ma jakiekolwiek wątpliwości do tego, czy przyzwyczai się do okularów progresywnych, jaka jest zasada ich działania, powinien mieć takie obawy?
Obaw nie powinien mieć, natomiast może powiedzieć swojemu optykowi czy swojemu optometryście, że chciałby tego typu okulary wypróbować. Możemy pokazać naszym pacjentom, jak w takich szkłach będą widzieli. Po prostu mamy okulary próbne, w których ustalamy, ustawiamy jaką korekcję, którą mamy dodali. Dokładamy do tego próbniki szkieł progresywnych i pokazuje to samą zasadę działania szkieł. Wtedy pacjent najłatwiej może się przekonać, że rzeczywiście, patrząc na wprost, widzi w dal, biorąc tekst sobie do ręki, patrząc dolną częścią szkieł, widzi idealnie do dali. Ale co trzeba powiedzieć, szkła progresywne to nie jedyne szkła wieloogniskowe, które zapewniają nam widzenie do dali i do bliży. W zależności od tego, co robimy, ile czasu spędzamy przy pracy z bliska, ile czasu przy patrzeniu w dal, możemy zastosować inne rozwiązania. Na przykład szkła z redukcją mocy, czy szkła ze wsparciem akomodacji. Bardzo dużo dzisiaj osób pracuje przez cały dzień z bliska, przez cały dzień z komputerem i mimo że mają lat na przykład 30 czy 35, zaczynają mieć problemy z widzeniem. Wtedy stosujemy trochę inne rozwiązania.
Więc Krótko mówiąc, warto wspomnieć o tym, że jeżeli mamy jakiekolwiek problemy z widzeniem na różne odległości, należy udać się na badanie wzroku, które określi, z czym te problemy są związane. I dla każdej z osób, które tego typu problemy mają, są dostępne na rynku różne rozwiązania. Najważniejsze jest to, aby trafić do kompetentnego specjalisty, który poleci nam odpowiednie szkła dla nas. Bo nawet wśród gamy samych soczewek progresywnych jest co najmniej kilka rodzajów u każdego producenta. I bardzo istotne jest to, abyśmy zebrali pełen wywiad dotyczący potrzeb i stylu życia klienta, tak aby dopasować takie rozwiązanie, które będzie najlepsze dla danej osoby.